Kuba, historia lubi się powtarzać. To powiedzenie pasuje do nas doskonale. Co po przegranym spotkaniu z Gdańskiem powiedziałeś swoim zawodnikom?
Że znowu ładne 0 punktów. Przecież to był kawał dobrego meczu. Ale my już tak naprawdę na treningach pracujemy nad końcówkami setów, bo nie potrafimy zamknąć seta. Prowadzimy w każdym secie po 22-20, już nie mówię o pierwszym. Pierwszy powinien być dograny do 17 i dobijać tutaj, a my nagle... Ale to jest normalne, zespół przegrywa i zespół w końcówkach nie czuje się taki pewny. Zwalniamy tą rękę niepotrzebnie. W tym pierwszym secie mamy dobić przeciwnika, no dobić, no. Drugiego seta prowadzimy, trzeciego seta prowadzimy, czwartego seta prowadzimy. Za każdym razem przekraczamy 20 pierwsi i przegrywamy 3-1. To jest kolejny mecz taki sam, czy to był w Zaksie, czy w Zawierciu, czy w Warszawie. Tak samo przegrywamy mecze, no. I cały czas wiemy, o co zrobić, wiemy, co mamy, wiemy, jakie końcówki, jak zdecydować się i co z tego, i przegrywamy 29-27. W sporcie jest tak, że Bozia daje, Bozia zabiera. Zawsze tak jest. Bo piłka na siatce spadnie na taśmie, raz spadnie po twojej, raz po przeciwnika stronie. Nam na razie spada tylko po naszej stronie. Bo jeżeli jest 23-23, to 50% meczów wygrywasz, 50% przegrywasz. A my wszystko przegrywamy przy 23-23. Nie możemy domknąć tego meczu. Szlag nie trafia, bo naprawdę chłopaki serducho dali dzisiaj, kawał meczu był. To był dobry mecz, to był dobry mecz. No ale co z tego, mamy 0 punktów.
Były pytania od kibiców, dlaczego nie wystąpił dziś Fajazi?
Bo ostatnio wygląda słabiej. On fizycznie on nie jest zdolny do fizycznego grania na 4 sety. Zresztą dzisiaj Rafi i Rafał Sobański z Sosajem grali wyśmienicie, więc tutaj nie ruszałem. Fajazi ostatnio nam troszkę umarł fizycznie, on nie jest w stanie treningu zrobić tak na półtorej godziny, w setach to on gra 2 sety, to jest maks. Więc prawdopodobnie, a ja się martwię tylko tak, że my go zrobimy fizycznie i on pojedzie na kadrę, bo tak to będzie wygląda. Generalnie był słabszy ostatnio i postawiłem dzisiaj na Sobańskiego, który był bardzo dobry w ataku i na Sosenheimera, który dobrze grał w przyjęciu, w obronie, w zagrywce. No w ataku też całkiem pozytywnie, więc ja tutaj no musi powalczyć trochę Fajazi tutaj o to granie, bo no nie przekonuje jeszcze na razie.
Co z tego meczu zabrałbyś ze sobą i z zespołem do Olsztyna?
Na pewno nasz serwis, który był dzisiaj no, całkiem niezły, chociaż co prawda w tym pierwszym secie niepotrzebnie, trzeba było dać piłkę przeciwnikowi, ale generalnie odpalamy na zagrywce. Dużo tych obron było, dużo wybloków. To było naprawdę, ja tu nie mam o jakości, nie mam co powiedzieć. No. Nam po prostu brakuje odrobiny szczęścia, żeby ta piłka wpadła nie w linię, jak Krera atak w końcówce, który atakuje w linię, żeby zaatakował 3 cm za, no, żeby po tej taśmie piłka nie została, tylko spadła po stronie przeciwnika, bo tak to w sporcie wygląda, tak to w sporcie wygląda. Jakbyś karne, to jest tak, jakbyśmy grali karne za każdym razem, Po dogrywce i zawsze te karne przegrywali. To jest sztuka oczywiście karne przegrywać, ale raz wygrywasz, raz przegrywasz, a my na razie co z tego? Znowu ja powiem, że obejrzę ten mecz, będę się wkurzony, bo przegrany, ale znowu zobaczę kawał dobrej siatkówki, a co z tego, jak jest 0 punktów.